Obecnie odbywa się tutaj druga edycja festiwalu Sfera Ruchu Toruń 2016. Jest to już druga edycja naszego festiwalu. W tym roku zaprosiliśmy artystów z Rzeszowa, z Warszawy, z Poznania, z Krakowa i oczywiście nasze grupy z Torunia. Zaprosiliśmy też jednych z najlepszych nauczycieli w Polsce, Iwonę Olszowską, Anię Krysiak i Macieja Kuźmińskiego, którzy poprowadzili na naszym festiwalu warsztaty.
Dzisiaj prowadziłem technikę pracy z podłogą, którą rozwijam od jakiegoś czasu. Są to zajęcia w całości na podłodze, zajęcia taneczne, gdzie uczymy się różnych sekwencji ruchowych.
Moje zajęcia są z techniki tańca współczesnego. Jest to technika, która powstała na bazie mojego wieloletniego doświadczenia w Śląskim Teatrze Tańca, w którym tańczyłam przez długi okres przy Jacku Umińskim i później dziesięcioletniego doświadczenia nad własnymi badaniami, nad możliwościami ciała człowieka. Także nieraz jest trudno powiedzieć, co to jest, gdy chodzi o taniec. To jest tak, jakbym chciała opisać, nie wiem, zachód słońca, czy muzykę Bacha, czy nie wiem, smak ulubionego ciastka. Trzeba po prostu zobaczyć, bo wiadomo, jest dużo po prostu wykorzystania ciężaru ciała, dużo zawieszeń, pędu, też różnych impulsów naturalnych wypływających z ciała.
Warsztaty były z kontakt improwizacji, natomiast w dzisiejszych zajęciach było głównie o oddawaniu ciężaru ciała na zasadzie takiego trochę surfowania, jakby tak wskakiwania do wody na falę, uczenie się momentu w kontakcie, uczenie się oddawania ciężaru w taki sposób trochę Kontrolowany, ale równocześnie tak jakby z rozkładaniem tych sił. Taka trochę praca z fizyką, praca z wyobraźnią, trochę praca z pokonywaniem własnych barier, również strachu, bo czasami jednak jak się pracuje z drugą osobą, to się uruchamiają jakieś takie mechanizmy, że się boimy oddać komuś ciężar, czy zaczynamy się o partnera bać i tak dalej. Więc pracowaliśmy też nad tym, żeby ten mechanizm strachu wycofać, nad prawidłową pracą ciała, organizacją ciała, bo dobrze zorganizowane ciało, jeśli partner drugi widzi, to wtedy też te obawy przestają istnieć. Ciało jakby nasze też czyta, sczytuje informacje z ciała, czy drugie ciało jest gotowe przejąć ciężar, czy jest gotowe zaadoptować kształt do kształtu. Więc dużo było na temat czytania informacji poprzez skórę, rozpoznawanie kształtu, rozpoznawanie troszkę kierunku, oddawania właśnie masy, robienia rzeczy nie na siłę, ale jakby poprzez oddawanie swojego własnego ciężaru. I tak głównie takie podstawowe zasady kontaktu, ale poszliśmy z tym dosyć daleko, bo często te ćwiczenia robi się tylko na takiej zasadzie schematów ruchowych, uważnie robionych wręcz gimnastycznie, a myśmy je właśnie próbowali już robić z całym tym bagażem flow, tak zwanego inercji pędu, więc myślę, że gdzieś tam uczestnicy mieli szansę zrozumieć, jaka jest różnica pomiędzy partnerowaniem, stricte, gdzie jest potrzebny partner, który potrzebuje partnerka czy partnera podnieść i wtedy musi używać więcej siły, innej zasady trochę ruchu, gdzie tutaj jakby jest takie uczenie się idealnej kooperacji i współpracy i jakby szukanie lekkości w ruchu.
Na pewno problemem, ale to zawsze i wszędzie, jest kondycja i siła, ponieważ te zajęcia wymagają tego, by górna część ciała była właśnie sprawna, silna, a zazwyczaj w tańcu ćwiczymy nogi i to jest problematyczne. Natomiast na tych zajęciach ja też stawiam wysokie wymagania, jeśli chodzi o koordynację. Robimy sekwencję na prawą i na lewą stronę, ale również na prawą i na lewą na wspak. Więc to jest kwestia też pamięci i rozpoznania ciała w przestrzeni.
Jak pan ocenia poziom uczestników?
Zróżnicowany, ale poradzili sobie.
Chyba z takim wewnętrznym krytykiem i też z odwagą, że to są zajęcia dla nich i po prostu mają być bardziej autentyczni. Czyli nie wiem, jakby więcej takiej odwagi w ruchu.
A jak z okazywaniem emocji?
Wydaje mi się, że to też zależy od dnia, jaki mają, także Akurat tutaj tą młodzież, którą mam, jest bardzo emocjonalna i cudownie mi się pracuje, także tutaj nie ma tego problemu na pewno.
No, ja bywam na różnych festiwalach w Polsce, za granicą i tutaj ta inicjatywa ma ogromny potencjał i od początku realizowana jest bardzo profesjonalnie. Więc wydaje mi się, że jeśli tak dalej pójdzie, to za kilka lat może to być impreza, która na stałe zapisze się na mapie polskiego tańca.
Uważam, że jest bardzo fajnie. Zespoły pokazały nam naprawdę bardzo fajne spektakle. Chciałam właśnie tutaj pokazać torunianom, że w Polsce mamy naprawdę bardzo fajne zespoły tańca współczesnego, teatry tańca, które bardzo rzadko przyjeżdżają do Torunia. I moim takim zamierzeniem było stworzyć takie miejsce. Mam nadzieję, że mi się to udało.
Organizacja też super, więc naprawdę bardzo fajne warsztaty, cudownie nam się pracuje i są ludzie, którzy chcą tańczyć, są otwarci, także to jest chyba najważniejsze dla nas prowadzących.
Znaczy, no ten taniec od lat jakby ewoluuje współczesny, prawda? Bo to on jakby już od jakiegoś czasu funkcjonuje i ciągle się te nurty zmieniają. Trochę idą sinusoidą, raz na czas coś powraca, powraca potem w nowej formie, troszkę bardziej zmodyfikowane. Więc są i nurty stricte taneczne, takie, które gdzieś tam operują w obrębie formy i ruchu. Są takie, które są bardziej wyraziste i o czymś opowiadają. Jeśli nawet nie linearnie historią, to w taki sposób kolażowy, czy zdarzeniowy, czy sytuacyjny. Są formy, które są bardziej abstrakcyjne, minimalistyczne, które jakby starają się te narzędzia ruchowe sprowadzać do niezbędnego minimum i wtedy jest to taka forma, w której się mniej widzi takiego typowego języka tanecznego. Jest nurt krytyczny, taki, który gdzieś tam się uwarunkowuje, ustosunkowuje do sytuacji zewnętrznej, tego, w jakiej sytuacji jest taniec. Mi się wydaje, że każdy gdzieś tam znajduje, czym dla niego jest taniec, taką formę tworzy, a jak czuje, jaka jest jego filozofia ruchu, to tak ten ruch organizuje w przestrzeni. I dlatego jest wielowymiarowy, wielokolorowy i dla wielu osób.
W tym roku zaprezentowało się 10 przedstawień na naszym festiwalu. Razem było 80 uczestników, łącznie tancerzy i warsztatowiczów. Organizatorami festiwalu jest Młodzieżowy Dom Kultury i Fundacja Kult Kultury. Dzięki nim mamy pieniądze, dzięki nim mamy miejsce, gdzie możemy prezentować nasze spektakle i gdzie mogą odbywać się warsztaty.